Witajcie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, już będzie za niedługo Wigilia, albo już jest, jak ten filmik wrzucam. Już było chyba po Wigilii, jak ten filmik wrzucę. Więc słuchajcie, choinkę mam jeszcze nie ubraną, jedna bańka wisi, tak powiesiłem, bo nie chciałem, żeby mi się zgubiła. I dzisiaj pokażę wam, jaki mam wystrój w domu na razie. Na razie jeszcze nie jest tak jakoś bardzo świąteczno, no ale pokażę wam na razie, co mam. Więc słuchajcie, tutaj już mam z takiego filofana zrobioną laskę cukrową. Wam zaraz pokażę. Tutaj na razie jest rozwalone wszystko, więc o, z takich drucików, to są takie milutkie, mam właśnie, porobię takie różnego koloru takie laski cukrowe. Tutaj mam z kleju zrobionego, z kleju na ciepło, mam zrobione bardzo, bardzo fajne ozdóbki. Możecie sobie sami takie zrobić. Zaraz wam wytłumaczę, jak to zrobić. Możecie sobie popatrzeć, takie normalne kuleczki. Bardzo fajnie to wygląda. Słuchajcie, takie coś robi się po prostu. Ja sobie nakleiłem taśmę jednostronną na kartkę i po prostu rysowałem wzorek. Potem jak skończyłem, odczekałem chwilkę i odkleiłem. I potem jeszcze przykleiłem z tyłu tutaj sznureczek. Widzicie, to jest takie zarysowane. Widzicie? Tu jest klej. Tutaj na tej też tak samo. Bo jak nie chcecie sznureczków, to nie trzeba. Widzicie? Sznureczek przyklejony. Z tą się najbardziej męczyłem sznureczkiem, był długi. Okej, no i oczywiście choinka. Co by było bez choinki? Ja się trochę cofnę. Możecie jeszcze zobaczyć moje piękne, cudowne nuty tam są. Co by było bez choinki? Moja choinka jest sztuczna. Tą bańkę robiłem sam. Tak wygląda, jakby ktoś chciał wiedzieć. Z tyłu takie. To dlatego tą bańkę zawiesiłem, ponieważ nie chciałem, żeby mi się zgubiła. No i oczywiście choinkę mam sztuczną, ponieważ nie chciało mi się tutaj kupować żywej. Ta sztuczna kosztowała, momencik, policzę, kosztowała chyba 120 zł. To jest 1,50 m ta choinka. I tu jest pod spodem jeszcze jest taki jakby, tutaj już brudno oczywiście jest w tych kłaczkach, taki blacik. I tutaj jest pod spodem taki z zabawkami starymi. No, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, ja idę na tło choinki. To siema. Słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie więcej odcinków zimowych, dajcie łapę w górę. Trzymajcie się, cześć.